Zofia Urbanowska. Gucio zaczarowany. Czyta Karolina Wiśniewska. Rozdział piąty. Gucio zawiera znajomość z wróblami. Gucio podziękował kretowi za objaśnienia i udawszy się we wskazanym kierunku, wydostał się wkrótce na świat. Znalazł się w tym samym lesie, z którego przed godziną uciekał, ale teraz wiedział już, że to jest tylko wysoka, bujna trawa, że dzikie zwierzęta, których się obawiał, to są robaczki i owady, a owe bryły kamieni to tylko drobne kryształki piasku. Po godzinnym przeszło przebywaniu pod ziemią czuł się teraz odurzony świeżym powietrzem i olśniony światłem dziennym, oślepiającym go prawie. Chwilę stał jak nieprzytomny, nareszcie przypomniał sobie, że ma skrzydła. Poruszył nimi i uniósł się w górę. Zatoczył kilka niezgrabnych kręgów i opadł na gałąź wspaniałego, rozłożystego drzewa. Ta pierwsza próba latania zmęczyła go. Odpoczywając, patrzył z góry na ów las mniemany i myślał, że dawniej, gdy był jeszcze człowiekiem, nigdy nie przyszło mu do głowy przypatrywać się źdźbłom trawy, ani zatroszczyć się o los tych drobnych istot, których milionami ziemia jest przepełniona. A jednak one żyją, a więc muszą mieć także swoje potrzeby, swoje cele, swoje radości i cierpienia. Czy zastanowił się kiedy nad tym? Gdzie tam? Teraz dopiero, gdy widział życie kreta, przekonał się, że i od zwierząt nauczyć się czegoś można i że niesłusznie jest pogardzać mniejszymi od siebie. Wszakże on sam od paru godzin był tylko muchą. Rozmyślając nad swoim położeniem, powiedział sobie, że rozpaczać nie przyda się na nic. Najgorętsze łzy nie przywrócą mu dawnej postaci. Sama tylko wola wróżki może to sprawić, a ona powiedziała mu, że będzie muchą, dopóki nie pokocha pracy i przez to nie stanie się godzien być człowiekiem. Jak do tego przyjdzie, nie pojmował zgoła, ale miał nadzieję, że jego niedola musi się kiedyś skończyć. Tymczasem ciekawość brała górę nad jego zmartwieniem. Otwierał się przed nim świat niedostępny gołemu oku człowieka, świat tajemniczy, pełen tym większego uroku, że nieznany mu jeszcze.
Już samo drzewo, na którym odpoczywał, był krajem cudów, zdolnym co chwila wywoływać okrzyki podziwu i zachwytu. Rosły na nim przepyszne mchy, miększe i puszystsze niż aksamit. Rosły grzyby najrozmaitszych barw i dziwaczne porosty, przechodzące kształtami najśmielsze wytwory wyobraźni. A wszystko zamieszkałe przez istoty będące w ustawicznym ruchu. Snać drobne to społeczeństwo mnogie miało sprawy i interesa. Tak przypatrując się, dziwiąc i zatrzymując co chwila, Gucio przechodził z gałęzi na gałąź, dążąc coraz wyżej i coraz nowe czyniąc odkrycia. Idąc, żałował, że przyjaciel jego Janek ani siostrzyczka Helusia nie mogli tego widzieć. Kiedyś, gdy pokuta jego się skończy, a wróżka przywróci mu ludzką postać, opowie im wszystko z najdrobniejszymi szczegółami. Ale czy będą chcieli mu wierzyć? Dziwiło to Gucia bardzo, że wszystko teraz widział lepiej, dokładniej niż wtedy, gdy był człowiekiem. Jakby mu kto włożył okulary ze szkłem bardzo powiększającym. Nie okulary to jednak nosił Gucio, ale oczy miał inne, oczy muchy, składające się z ogromnej liczby małych sześciennych oczek. I one to widziały wszystko z taką nadzwyczajną dokładnością. Nie wiedział on o tym, jak również i o innych właściwościach wzroku owadów, do których teraz należał. Wciąż się więc dziwił samemu sobie. I to go także zdumiewało, że chociaż szedł od spodu gałęzi, więc do góry nogami, to jednak nie spadał. Jego cienkie, delikatne stopy opatrzone były na końcach pazurkami czepiającymi się chropowatości kory, a znajdujące się między tymi pazurkami maleńkie, wilgotne poduszeczki przylegały do każdej powierzchni równie silnie jak pazurki. Gucio nie miał nóg tak urządzonych, gdy był w postaci człowieka, ale wiedział dobrze, że nie mógł wówczas chodzić po ścianie i po suficie, choć nigdy się nie zastanawiał, czemu też nie może dokazać tego, co umie każdy prawie robaczek. Dopiero teraz chciał nad tym pomyśleć, tylko że w tej chwili nie miał czasu. Gdy mu wróżka przywróci ludzką postać, zapyta się o to mędrszych od siebie i będzie się pilnie dowiadywał o wszystkie szczegóły dotyczące jego ciała, równie jak ciała i życia wszelkich stworzeń żyjących. Obecnie cienki, piskliwy świergot ptaszków, odzywający się z wierzchołka drzewa, zwrócił jego uwagę.
Podążył w kierunku słyszanych głosów i wkrótce znalazł się przed ślicznym, okrągłym gniazdeczkiem zawieszonym między dwiema blisko siebie rosnącymi gałęziami. Siedmioro malutkich, szarych łebków, odznaczających się wielką ruchliwością, wyglądało z gniazdka, jakby oczekując czegoś niecierpliwie. A tuż obok, na gałązce, matka tego drobiazgu zajęta była wygarnianiem spod kory robaczków, bacząc przy tym pilnie na każdy ruch dzieci i za każdym niemal szelestem oglądając się i nasłuchując. Ciekawy jestem, czy te ptaszki mają jeszcze ojca, czy też pani Wróblowa jest wdową, myślał Gucio, przypatrując się z zajęciem całej rodzinie. W tejże chwili przyleciał skądsiś stary wróbel, a w gniazdku powstał na jego widok ogromny ruch i gwar i jednocześnie wszystkie siedem dziobków otworzyło się szeroko. Przyniósł on widać w gardziołku niemały zapas ziarna uzbieranego, bo wszystkich nakarmił, po czym zajął się także wyszukiwaniem robaczków w spękaniach kory i oboje z żoną znosili je dzieciom, dopóki się nie nasyciły. Gucio ciekawy, co też za istoty mogły żyć w tak ciasnych mieszkaniach jak szpary w korze, przysunął się trochę i usłyszał, jak pani Wróblowa powiedziała do swego towarzysza. Patrz no, mężu, czy widzisz tę małą, błękitnawą muszkę z gatunku mięśniaczków, co się wlecze jak kaleka? To jakieś niedołężne stworzenie, schwytajmy ją. Czyżby o mnie mówili? Rzekł do siebie Gucio z pewną niespokojnością i dziwiąc się, że świergot ptaków był dla niego równie zrozumiały jak mruczenie kreta. Wróbel popatrzył na niego uważnie i odrzekł. To nie jest mucha zwyczajna, tylko człowiek pokutujący. Czy nie widzisz, że ma czerwoną czapeczkę na głowie? Ach, prawda, niechże sobie żyje. Musi to być wielkie ladaco, kiedy wróżka przemieniła go w tak małego owada. Gucio, mocno dotknięty tym szorstkim, ale niestety trafnym określeniem swej moralnej wartości, szepnął z gniewem. Wszystkie baby są impertynentki. Wróblowa nie lepsza od kreciny. Musiał się czegoś domyślać wróbelek, bo zbliżył się doń i zapytał ze współczuciem. Powiedz mi, biedny chłopczyku, kto jesteś i za co skazano cię na tak ciężką pokutę? Widuję nieraz młodzież w położeniu podobnym twojemu, ale bywają to motyle, koniki polne, pszczoły. Muchę dopiero pierwszy raz spotkałem. Musiałeś popełnić ciężką winę.
Nie chciałem się uczyć, szepnął Gucio po chwilowym wahaniu się. Powiedz mi, panie, czy takie przemiany z ludzi często się przytrafiają? Od czasu do czasu. Przed godziną właśnie odpoczywała tu u mnie mała księżniczka Joasia, przemieniona w pszczołę za niegrzeczne obchodzenie się ze służącymi. Służy ona teraz u królowej pszczół za popychadło i musi robić wszystko, co jej każą. Joasia jednak miała przy swoich wadach przynajmniej tę zaletę, że uczyła się dobrze. Teraz nie dziwię się, że wróżka tak surowy wydała na ciebie wyrok. Próżniactwo bowiem jest jednym z najgorszych przestępstw i źródłem wszystkiego złego. Ale gdzie mieszkają twoi rodzice? Mój ojciec jest właścicielem tej wioski. Znam go, znam, bo go co dzień widuję. Pracowity człowiek, od rana do wieczora w polu. Dziwna rzecz, że syn jego jest próżniakiem. Słowa te bardzo obraziły Gucia i rozdrażniły. Wszyscy dziś prawili mu niegrzeczności. Mój panie, rzekł, podnosząc z godnością głowę mało co większą od dużego łebka szpilki. Proszę mi nie ubliżać. Wyrzucasz mi pan moje lenistwo, choć sam nic nie robisz. Ptaszki przychodzą na świat już ubrane, a zboże zbierają nie orząc ani siejąc, zabierając po prostu cudzą własność. Całym waszym zajęciem jest latać w powietrzu i śpiewać. Mylisz się, chłopczyku, jeżeli naprawdę mniemasz, że ja i moi krewni wiedziemy żywot bez pracy. Odparł wróbel poważnie. Nie siejemy wprawdzie ani orzemy, ale tępimy szkodliwe dla rolnictwa owady i gąsienice. Bez naszej pomocy rolnicy nie zebraliby nawet połowy plonu, a lasy zmarniałyby ogołocone z liści. Widzę po tobie, że mi nie wierzysz. Zaczekaj chwilkę, zaraz cię dowodniej przekonam. To powiedziawszy, ptaszek zerwał dziobkiem liść jeden cały podziurawiony i położył przed Guciem. Patrz, co za straszne spustoszenie zrobiła tu gąsienica, powiedział. Wygryzła wszystką zieleń ze środka, pozostawiwszy tylko nerwy. To już nie liść, to szkielet. Gucio milczał zdziwiony, spoglądając kolejno to na wróbla, to na liść, na którym wiła się gąsienica, ściągając i rozciągając czarne pierścienie swego ciała, upstrzone tu i ówdzie białymi centkami i kępkami ciemnożółtych włosów. Ta niszczycielka nazywa się pierścienica, rzekł wróbel. Czy widziałeś ją kiedy?
Widziałem, odrzekł Gucio, ale nie przypuszczałem, żeby pożerała liście. Liście są dla drzew tym samym, czym dla ludzi i zwierząt płuca, świergotał ptaszek dalej, podczas gdy pani wróblowa, schwyciwszy gąsienicę i rozerwawszy na sztuki, dawała je dzieciom do zjedzenia. Drzewo nimi oddycha i czerpie z powietrza wilgoć zasilającą cały jego organizm. Gdy zatem płuc mu braknie, musi umierać na suchoty. Wypędź nas z tej poczciwej gruszki, rodzącej wyborne soczyste owoce, a zobaczysz, że w przyszłym roku ojciec twój każe ją ściąć na opał. Nie dość na tym. Jajka pierścienic i poczwarki rozmnożą się na niej tak niezmiernie, że zniszczą cały ogród. Gucio słuchał, nie spuszczając oczu z wróbelka. Ten niepozorny szaraczek odkrywał mu dziwne rzeczy. Gdybyś, chłopczyku, przyjrzał się kiedy na wiosnę, jak całymi legionami uderzamy na hordy niszczycieli pożerających chciwie młodziutkie pędy zbóż, zrozumiałbyś, że jesteśmy użytecznymi robotnikami ratującymi od głodu człowieka, który częstokroć odpłaca się nam niewdzięcznością, żałując odrobiny ziarna. Strzela on do nas, chwyta w sidła i niszczy nasze gniazda. W historii ptasiego rodu znajduje się niejedna krwawa karta. Sto lat przeszło temu Fryderyk Wielki, król pruski, o którym musiałeś słyszeć, sławny z zaborów i skąpstwa, osądziwszy, że za wiele zjadamy mu zboża, nie tylko wydał wyrok zabraniający wróblom przebywania w granicach jego państwa, ale nawet nałożył cenę na nasze głowy, jak gdybyśmy byli przestępcami politycznymi. Wymordowano nas wtedy setki tysięcy, ale zaraz w następnym roku robactwo tak bardzo zniszczyło plony robotników, że wielki ów Fryderyk odwołał wyrok i dawał nagrody pieniężne mieszkańcom swego państwa za każdego sprowadzonego doń żywego wróbla. Garstka wychodźców wróciła wtedy z triumfem, ale mój prapradziad, który cudem tylko uszedł śmierci i pod gościnnym dachem polskiego wieśniaka znalazł przytułek, nie chciał już wracać. Pokochał on Polskę jak własną ojczyznę i w niej też chciał złożyć swoje kości. We Francji, na Węgrzech i we Włoszech cierpieliśmy także czas jakiś, podobnie jak w Prusach, prześladowanie. Wypędzano nas, a potem znowu gwałtem sprowadzano. Zachęcano wszelkimi sposobami do osiedlania się, a nawet urządzono nam na drzewach gotowe już mieszkania.
Co za dziwne koleje losu, odezwał się Gucio, słuchający z wielkim zajęciem tego opowiadania. Nigdy bym nie pomyślał, że wróbel jest przyjacielem i dobroczyńcą człowieka. Człowiek ma dużo przyjaciół, świergotał wróbel dalej, ale sam jest największym swoim nieprzyjacielem. Dopóki nie mieliśmy dzieci, odbyliśmy oboje z żoną kilka podróży po kraju i to, cośmy widzieli, napełniło nas smutkiem i trwogą o jego przyszłość. Dawniej rozpościerały się tu obszerne lasy, których gęste podszycie dawało ochronę tysiącom ptaków. Teraz gdzie spojrzeć, drzewa wycięte w pień. Kraj coraz bardziej pustoszeje, a nasze legiony, pozbawione przytułku, przerzedzają się straszliwie. Wkrótce zabraknie człowiekowi sprzymierzeńców, walczących wiernie w obronie jego pól. Coraz częściej rozchodzą się wieści o nieznanych dotąd w Polsce gatunkach chrząszczyków i much, niszczących pola i lasy. Obym się omylił, ale to są zwiastuny klęsk, na które niedługo będziemy czekać. Tu wróbel westchnął głęboko i mówił dalej. Najcięższą porą roku jest dla nas zima. Giniemy z głodu tysiącami. Gdyby człowiek chciał nam rzucać chociaż okruchy chleba ze swego stołu, te okruchy, które wyrzuca co dzień w śmieci, uratowałby tysiące głodnych bez żadnego uszczerbku dla siebie. Czy to państwo nie wyjeżdżacie w jesieni za granicę? Zapytał Gucio. Cała arystokracja wyjeżdża, odpowiedział ptaszek. Kukułki, słowiki, jaskółki, bociany, żurawie. My, szaraczki, pilnujemy domowej zagrody. Ale ty musisz być strudzony, chłopczyku, bo widzę, że się ledwie trzymasz na nogach. Wejdź proszę do mojej chatki i odpocznij tak długo, jak tylko będzie ci się podobało. A może jesteś głodny? Mógłbym cię poczęstować jakim tłustym robaczkiem. Nie mów mi nawet o tym, odrzekł Gucio ze wstrętem. Wolałbym umrzeć z głodu, niż dotknąć się czegoś podobnego. To może pozwolisz jajko pierścienicy? Jest smaczne, bardzo strawne i nie obciąża żołądka. Moja kuzynka Sikorka przepada za tym przysmakiem. Zjada ona codziennie po kilka tysięcy tych jajeczek. Winszuję jej apetytu, pomyślał Gucio, wytrząsając się na tę propozycję i odrzekł. Bardzo dziękuję, nie będę nic jadł. Pozwólcie mi tylko państwo trochę u siebie odpocząć. Z całego serca, Wszedłszy do gniazdka, Gucio z podziwieniem przypatrywał się jego misternej budowie i różnorodności materiału, z jakiego została sporządzona. Bo też i czego tam nie było. Źdźbła słomy i siana, delikatniejsze włókna korzeni, skrawki od sukien, kawałki waty, nitki, bawełna, sierść, szczecina, mech, a wszystko razem ułożone w całość z pewnym planem i ładem i troskliwie wewnątrz wysłane puchem, który może ptaszyna wydzierała sobie z piersi, żeby dzieciom urządzić miękkie i ciepłe posłanie. Rozważając, ile ta budowa kosztowała pracy, jak każdy z osobna kawałek materiału budowlanego musiał być przez małego budowniczego z trudem daleko nieraz wyszukiwany i w dziobku przyniesiony, Gucio czuł się mimowolnie wzruszony i zawstydzony pracowitością swego uprzejmego gospodarza. O ileż on, człowiek, gorszym był od tego ptaszka. Ostatnie blaski słońca zniknęły już zupełnie. Małe ptaszyny pochylały senne główki, a matka, rozpostarłszy nad nimi skrzydła, tuliła je do siebie i osłaniała przed chłodem wieczornym. Gucio wspomniał sobie swoją mateczkę. Wspomniał, jak co wieczór pochylała się nad jego łóżeczkiem, okrywała troskliwie i ucałowawszy synka na dobranoc, kreśliła mu krzyżyk na czole, żeby Bóg strzegł go przez noc, a anioł stróż przyniósł sny przyjemne i wesołe. Czuł, że go łzy zaczynają dławić, że mu się serce wydziera do domu i zapragnął zobaczyć rodziców i Helusię, chociaż z daleka. Jeżeli okna jeszcze otwarte, wleci do pokoju i zobaczy, co się dzieje. Czy już spostrzeżono jego zniknięcie? Pewnie go szukają na wszystkie strony, nie domyślając się nawet rzeczywistego nieszczęścia. Co będzie, gdy go nie znajdą? Żegnam cię, poczciwy ptaszku, rzekł do swego gospodarza. Naucz mnie, jak mógłbym ci się odwdzięczyć za gościnność. Dziś wprawdzie jestem tylko małym owadkiem, ale mam nadzieję, że kiedyś pokuta moja skończy się i będę na powrót tym, czym byłem. A wtedy, wtedy, dokończył wróbel, gdy przyjdzie zima, a śnieg wszystko zasypie, nie pozwól umierać z głodu moim braciom, gdy ich ujrzysz skupiających się około domu i szukających ratunku u ludzi. Przysięgam, odpowiedział uroczyście Gucio, że ani jeden okruch chleba z naszego stołu nie pójdzie w śmieci. Będę je sam zbierał starannie i rzucał przed oknami, a oprócz tego poproszę ojca, żeby pozwolił nade drzwiami domu zawiesić snopek zboża dla biednych, zgłodniałych ptaszków.
Oby się spełniły twoje słowa. Bądź zdrów, chłopczyku. Życzę ci, aby twoja pokuta skończyła się jak najprędzej. Ale to późno już. Może byś lepiej u mnie przenocował. Nie, miły gospodarzu, nie mogę. Chciałbym dziś jeszcze dostać się do domu i zobaczyć swoich, zanim pozamykają okna. A więc posłuchaj mojej rady. Wejdź na sam wierzchołek drzewa. Stamtąd zobaczysz jak na dłoni dom i ogród. Rozpatrz się dobrze, a potem rozwiń skrzydła i leć prosto w kierunku domu. Inaczej mógłbyś zbłądzić, boś się jeszcze nie wprawił w lataniu. Koniec rozdziału piątego. Ciąg dalszy nastąpi.